Witam Was w kolejnym odcinku programu Gymmer. Dzisiaj będziemy się męczyli z naszymi ramionami, a konkretnie z tricepsami. E, popracujemy sobie na górnym wyciągu bramowym. Podstawową zasadą w tym ćwiczeniu będzie utrzymanie całego ciała stabilnie. Jeżeli utrzymacie całe ciało stabilnie, e, ćwiczenie będzie wykonane poprawnie technicznie. W tym momencie e, pracują tylko i wyłącznie nasze przedramiona. Ramię, brzuch, nogi, łopatki ściągnięte, utrzymywane stabilnie. Ściągamy sobie sznury w dół. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jeżeli utrzymacie ramię stabilnie, brzuch napięty, nogi stabilnie, łopatki ściągnięte, będą pracowały tylko przedramiona, całe ćwiczenie zostanie wykonane poprawnie. Starajcie się nie skracać ruchu. Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Niech mięsień popracuje na całym swoim zakresie. Wydech i wdech. Dzięki temu ćwiczeniu uruchamiamy nasze mięśnie trójgłowe ramion. Jeżeli chodzi o ilość serii, proponuję trzy. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń, proponuję od dziesięciu do dwunastu. Obciążenie jak zwykle dobieracie według własnych możliwości. W razie pytań piszecie na nasz adres.